Choć Apple w portfolio miało komputer i telewizor w jednym, w postaci Macintosha TV, który okazał się totalną klapą, jedna porażka to najwyraźniej dla nich za mało, więc zaledwie 2 lata później, w roku 1995, wypuścili na rynek Apple Interactive Television Box. Pomysł był ciekawy, zdecydowanie wyprzedzający swoje czasy. Zamiast przeskakiwać między kanałami, widz miał wybierać interesujące go treści z katalogu na żądanie, wypożyczać filmy albo korzystać z innych zintegrowanych usług, takich jak zakupy czy bankowość, z poziomu właśnie tego boksa. Brzmi znajomo? Oczywiście, że tak, bo dokładnie na tym oparte są wszystkie serwisy VOD pokroju Netflixa, HBO Max czy chociażby współczesne Apple TV Plus. Problem polegał na tym, że w połowie lat 90. infrastruktura telewizyjna i sami konsumenci, przyzwyczajeni do czegoś całkowicie innego, nie byli na to kompletnie gotowi. Większość osób miała w domu co najwyżej kablówkę i magnetowid, o wypożyczaniu cyfrowych treści online nikt wówczas jeszcze nie myślał. Interfejs urządzenia był prosty, ale barierą nie do przejścia okazało się dla większości nierozumienie tego, do czego cały ten sprzęt w ogóle miał służyć. Sami operatorzy telewizyjni także nie do końca byli skłonni do inwestowania w tę technologię większych środków, a te były mimo wszystko wymagane, bo Apple Interactive Television Box było rozwiązaniem dość gołym. Wszystkie górnolotne aplikacje trzeba było realnie zbudować od zera. Apple zapewniało tutaj jedynie surowy ekosystem, a brak odpowiednio rozbudowanej infrastruktury sieciowej był ostatecznym gwoździem do trumny tego pomysłu, który po pierwszych 3000 egzemplarzy nigdy nie trafił do produkcji. Choć pojedyncze sztuki nadal da się kupić, to poza postawieniem tego sprzętu na półce nie będziecie w stanie nic z nim zrobić.